Cześć Wam. Dzisiaj na szybko opowiem Wam tylko, dlaczego pomidory pękają. Także zapraszam. No to czemu te pomidory nam pękają? Już Wam pędzę z odpowiedziami. Pomidory głównie nam pękają, ponieważ nabierają zbyt dużo wody w zbyt szybkim czasie. Nie, że pomidory wody nie lubią, bo wodę lubią, potrzebują. Pomidory lubią regularne podlewanie. Może być obfite, byle było regularne. Pomidory nie lubią przerwy w podlewaniu, więc gdy taka przerwa nam się zdarzy i później podlejemy je dość obficie, pomidor będzie szybko łapał tą wodę, skórka nie zdąży rosnąć wraz z pomidorem, no i będzie nam po prostu pękała. Problem ten dotyczy głównie pomidorów w gruncie, co nie znaczy, że w tunelu się nie zdarza, w szczególności jeżeli po prostu podlewamy je z tak zwanego szlaufa i po prostu jednego dnia podlejemy więcej, drugiego dnia wcale, a trzeciego dnia sobie przypomnimy i znowu lejemy bardzo dużo wody. Ale w gruncie jest to częstszy problem, no ponieważ na deszcz nie mamy wpływu. Może się zdarzyć ciepłe, deszczowe lato, kiedy ta woda będzie bardzo często, że tak powiem, padała. No i tutaj ten pomidor będzie miał bardzo dużo tej wody, nie będzie potrafił sobie z tym poradzić, pomidor będzie rósł zbyt szybko dla skórki. Jeżeli chodzi o tunel foliowy, no tu by się wydawało, że jest łatwiej nam sobie z tym poradzić, no ale jeżeli mamy mały tunel foliowy, no to jeżeli mamy pomidory gdzieś tam posadzone przy krawędzi, no to one też będą tą wodę z gruntu jednak łapały. Więc też jeżeli podlejemy je dodatkowo, no to też pomidor będzie miał więcej tej wody. Tak jak mówię, regularne podlewanie powinno zapobiegać pękaniom pomidora. No ale no niestety, no tak jak mówię, jeżeli z szlaufa podlewamy, nie damy wycyrkulować tak, żeby zawsze było tak samo, a jeżeli nam się już zapomni, no to wiadomo, często chcemy pomóc temu pomidorkowi. O, wczoraj cię nie podlałem, przedwczoraj cię nie podlałem, to dzisiaj podleję cię więcej. Nie. Jeżeli już się nam taka sytuacja zdarzyła, no to wtedy pierwszego dnia podlewamy tylko trochę, dopiero następnego, kolejnego podlewamy więcej. Stopniowo zwiększamy poziom wody, ponieważ jeżeli podlejemy od razu po takiej przerwie obficie, no to mamy murowane, że ten pomidor nam pęknie. I tak to jest z tymi pomidorkami. Dlatego właśnie pękają. Woda. Woda potrzebna, ale rozsądnie i mądrze. Trzymajcie się. Hej!